Cześć drogie dzieci, witam Was serdecznie na kreatywnych zajęciach Miejskiego Ośrodka Kultury w Koluszkach. Będą to nasze ostatnie zajęcia przed Waszym powrotem do szkoły czy przedszkola. Dlatego chciałbym nawiązać do tego edukacyjnego tematu i chciałbym, żebyście byli w szkole mądrzy jak sowy. Dlatego dzisiaj wykonamy sowę z papieru. Do wykonania sowy potrzebujemy dwóch papierowych kół o średnicy około dwudziestu centymetrów oraz dwóch mniejszych kółek, które będą oczami naszej sowy. Średnice mają około pięć do czterech centymetrów. Potrzebu-, potrzebujemy również kartki papieru kolorowego, w tym przypadku pomarańczowy, oraz flamastra, kleju i nożyczek. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Przygotowane wcześniej koła musimy ze sobą złączyć. Zrobimy to za pomocą kleju. Że w ten sposób powstało nam kółko dwukolorowe, z jednej strony czerwone, z drugiej strony zielone. Teraz musimy zgiąć boki koła do środka. O właśnie. W taki sposób, aby powstały skrzydełka naszej sowy. Sowa oczywiście ma wielkie oczy, które zrobimy z tych mniejszych kółeczek. Musimy narysować jeszcze źrenice. Tak przygotowane wielkie oczy, oczy sowy możemy już naklejać. Sowa jest drapieżnikiem, więc potrzebuje wielkiego dzioba oraz szpony, które zrobimy z tej drugiej kartki papieru pomarańczowego.
Teraz musimy wyciąć nasze szpony i dziób. Musimy nakleić. I zrobione, słuchajcie. Dzióbek i szpony naklejone i nasza edukacyjna sowa jest gotowa. Oby przyniosła Wam szczęście w pierwszych dniach szkoły. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!